Kto? <laughs> Powiedz, Karolina. Kto tam jest, Julia? Kto? Jest Karolina? Zawołaj Karolinę. Tu jest Karolina, tu zawołaj ją. No to wyjdzie, zawołaj Karolinę. No wołaj.
Wołaj Karolina, zawołaj, no. Mama. Mamusia.
Mnie to lepiej nie łapie.
Kochanie moje piękne, pokaż swoją twarz. Twój szlafrok zajebisty, pokaż.
Elo.
Tańcz, malutka, tańcz, no. Umiesz tańczyć, Julia? A pokaż, jak mama robi.
Tu nie wchodź, Julia, nie wolno. Będzie bolało, no.